Nie, oni patrzą się na nas.
Jak się patrzą na nas?
No patrzcie się ty w tą dziurę do góry, patrz. No patrzcie w tą dziurę. On ma laga.
Się kurwa gapisz na puciaro pierdolone.
On ma laga. On ma laga.
O, ja skakuję i go dojeżdżam.
User joined your channel.
Logno.
Dobra, cicho.
Nie jest, chodź.
Gdzie jesteś, Maras?
Na dole. Bije się.
Pięć dwójkę?
Jeden od nich awkuje w ogóle. Chodź, jem koksa.
Maras, ja nie mam nic. Wychodź na górę. Wychodź tą dziurą samą.
No chodź, ja się biję.
Ale ja nie mam żadnych itemów.
Ej, a gdzie wygracie?
Pojedli koksy?
Ta, chodź, teraz skakuj.
No poczekaj, niech mi zejdzie fajerka, bo ja nic nie zrobię, Maras. Ja jestem na 5 hitów.
A gdzie ty jesteś?
Wykopuj się do góry.
Próbuję, ale wchodzą we mnie. No, kurwa mać. Ja myślałem, że ty się wbijesz ze mną.
No ale ja myślałem, że będziemy bez setów. Chodź, próbujesz tu się wykopać? Próbujesz się? Kopuj się do góry. Kilofem i tym. Kurwa, sorry, Maras. Bo ja i tak bym zadał. Bo ja jestem dwa hity, no.
Dobra, trzech już jest.
5.
A gdzie
Wykopuj się do
Ja już trzech
się
góry.
biję. Nie, nie wykobluję się.
klepiecie? Gdzie się klepiecie?
Ja.
Paki.
Maras, czekaj, gdzie ty jesteś? Jakoś wykopię drogę. Ja cię nie widzę, lol. Ty shiftujesz teraz, czy nie?
Nie no, nie shiftuję. Dobra, już nie gram.
Oni mieli sety wszystko?
No, jeden żelak. Dobra, nie chce mi się.
Zabiłeś jednego typa, nie?
Nie, ja się wyglewam. Nie chce mi się umbana kupować. Pierwsze.
Ja mam sypę, nie?
Jak masz sypę?